Okej, wchodzę sobie do Fortnite'a zobaczyć sklepik. No i widzę, że dostałem prezent od Borys Raus. Dzięki wielkie, Borys, za wysłanie gifta. No i zobaczmy, co w nim będzie. O kurde. Cały pakiet mi wysłał. Dzięki, Borys. Ile to kosztowało? Przecież to jest drogie. Czy wiem, że to nie będzie dwa tysiące osiemset, bo na przecenie, ale dzięki wielkie, Borys, za wysłanie tak dużego gifta. Nie musiałeś. Wow. Serio, już wystarczyło samego skina wysłać, a nie gift. Ale jeszcze raz dziękuję ci wielkie. Na pewno grać tym będę. No, nie, nie spodziewałem się tego. To już w ogóle drugi gift, który mi wysyłasz. No i zobaczmy sobie tego skina. Sobie miałem z tego zrobić tylko shorta, ale no jak takie coś mi wysłałeś, no to już do odcinka dam. Się do odcinka, bo zrobię z tego krótki, bo i tak na razie, tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, live'ów, czy odcinków takich z Fortnite'a nie robię. No a lotnia akurat jest fatalna, więc nie będę, ale <clears throat> dzięki wielkie. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, bo tak no tak wchodzę sobie do Fortnite, zobaczyć sklepik, obczaić, co tu w ogóle jest, a no patrzę i jest gift. Włącza nagrywanie. Spodziewałem się jakiejś emotki za dwieście czy coś takiego, a tutaj skinek. Więc jeszcze raz wielkie dzięki, Borys Raus. Nie musiałeś, ale dziękuję z całego serca. No i co? No <laughs> w gierce wam go nie pokażę, bo no nie chce mi się grać na razie w Fortnite, ale na pewno na jakimś odcinku tego skina zobaczycie. Jeszcze tylko zobaczyć, na sto procent się nagrywa, na sto procent się nagrywa. <laughs> No, no i co? No nie wiem, co powiedzieć. Jeszcze raz dziękuję. No i tyle w sumie chciałem powiedzieć w tym odcinku. <laughs> No bo grać nie będę, no i dzięki wielkie.